No fajno, to jakby następnym razem pojedziemy, to pogadamy i coś zamówisz.
No zadzwońcie, jak będziecie jechać, bo sobie tam jeszcze zamówię tych specyfików, które mi z Niemiec przywozicie. Bo mi się już pokończyły i na ten nowy sezon sobie tam już mam podpisaną listę i bardzo proszę o przywiezienie za odpłatnością.
Rozumiem, rozumiem. Dobrze. Zbyszek, jak muszę powiedzieć tutaj, bo nie wiedzą, o co chodzi, bo my cię nagrywamy, żebyś wiedział, że my cię nagrywamy i to potem puścimy jako film. Zgadzasz się?
Ja mówię prawdę, oczywiście.
Dobrze. No fajno. Zbyszek robi tak prawie dokładnie metodę jak i my i niektóre rzeczy używa też z Niemiec, co z Niemiec. Część kupujesz w Polsce tych naturalnych, a niektóre rzeczy ja ci wysyłam z Niemiec, prawda? To nie jest żadna tajemnica, prawda?
Panie, że jednak z Niemiec są bardziej wiarygodne te. No właściwie tam nie ma żadnej tajemnicy, to jest wszystko zioła i na bazie ziół, czy jakieś kropelki, czy jakieś witaminy.
Tak, tak.
Robi ta sama metoda co my.
Dokładnie.
To wszystko na bazie ziół. Mają tam kulbacy znajomości dobrego producenta i to się sprawdza i skutkuje. No a w jest różnie, no.
Ale Zbyszek w tym roku, bo w zeszłym roku trochę z początku tam ci pomagałem, później miałem dużo zajęć z innymi ludźmi, ale w tym roku obiecuję, widzę, że u ciebie na marne to nie idzie wszystko, że dbasz o to. Postaram się cały rok przed każdym tym tygodniu zadzwonić i oba będziemy to ustalać, żeby... Dobrze?
Dobrze, że tak, ale przecież żona też tam telefonicznie rad waszych sięgała i też telefonicznie było, jak było i...
Tak, tak, no ja, ale już teraz obiecuję ci się przyłożyć, bo rzeczywiście warto jest, żeby tobie poświęcić trochę pomocy więcej, wiesz? Powiesz, ja słyszałem też, już mówiłeś tu wcześniej, że na ostatni maraton, co tam o tym ostatnim maratonie, co chcesz powiedzieć?
No też jest udokumentowane na ostatni maraton, bo tam słyszę, bo tam karmą, bo to oszczędzają, miarką mierzą, ja nie, ja na pełne karmi, tak żeście mi doradzali. Jeszcze ja bym mógł jeść, ja bym w nocy o pierwszej wstałem, żebym dał jeść, tylko że nie chcą jeść.
Nie chcę.
Ale jest za to nagroda. Na 15, na ostatnim, 16 konkursie, na maratonie 900 km, na 15 wkładam i robię 12 konkursów. No,
No ja to muszę powtórzyć. Na 15, na ostatni lot, na maraton włożyłeś 15, 15, 15, ile było, ile?
tak, ostatni maraton, bo to jest pierwsze pytanie, kilometrów do mojego gołębia. 900 kilometrów.
Mhm. Na ostatni lot na 900 km włożyłeś 15 gołębi, a 12 konkursów.
Tak. 16 konkursów udokumentowanych.
I od jakiego konkursu zacząłeś?
Grałem cały maraton mojego gołębia wygrałem w ostatnim konkursie.
Mhm. A od jakiego konkursu zacząłeś, pamiętasz?
Jeszcze raz.
Od jakiego konkursu zacząłeś, pamiętasz?
Już powiem. Puchar druga, piąta, ósma, 11, inaczej w 20 było 9 gołębi.
W 20 gołębi w oddziale było 9 twoich? O, to jest klasa, wiesz,
Ale ich dowaliłeś im tam.
Ktoś mówi, że zmęczenie nie trzeba żałować jedzenia gołębiom, tylko odpowiednio im dać do oporu.
ale to... Tak.
No nie tam sobie wybierają.
Mm.
Nie ilość, no jakość, nie?
Mm.
Nie masa tego sadzić.
To naprawdę, naprawdę dbałeś o te gołębie, to jest normalnie rzadkość, wiesz, żeby 15 gołębi posadzić
Do oka każdemu gołębiowi się będzie śmigał.
i w tym też były i roczne gołębie, prawda?
No 50 było dwulatków i 50% było roczniaków.
Rocznych. Mhm.
80% miał.
I pierwsza przyleciała roczna, czy dwulatek?
Dwulatka przyleciała, wasza samiczka była szósta.
A szósta była roczna, tak? Mhm.
80% w konkursie.
A powiedz mi, czy był, to masz 80% Przemek wyliczył konkursów, a teraz powiedz mi, był upał wtedy, czy było, jaka była pogoda?
W ten czas nie mieliśmy pierwszej dnia ani jednego gołębia. To na drugi dzień, piąta, przepraszam, dobrze, 5:23 pojawił się pierwszy gołąb, 5:24 był drugi mój gołąbek, no i tak już do końca szło.
To pierwszy... Mhm. I pierwsze 29 gołębi, to jest klasa, wiesz.
No to jest właściwie, umiem maratony, ja się nie boję maratonu, na maratonach dużo, dużo moje gołębie zarabiają, bo prawdopodobnie ta wasza metoda, którą mi podpowiedzieli, skutkuje.
Tak, tak.
Przy długich lotach, przy ciężkich lotach skutkuje, tylko trzeba to posłuchać i umiejętnie dać.
No bo te gołębie nie są zatrute chemią.
One, wiesz, te inne już są w tym czasie, to już są tych załatwione przez te lekarstwa, wiesz.
Wątroba, serce, wszystko już wysada im.
A tutaj dopiero, przez to i roczne też mogą tak tyle konkursów robić i to jeszcze takie szybkie konkursy, prawda?
Mogą, tylko jak mówię, trzeba gołąbkę obserwować, czego dać, obserwować, nie bać się i trzeba je umieć prowadzić. Przede wszystkim wasze gołąbki jest bardzo szlachetne, nie wolno tego tam niepotrzebnie ruszać. Zostaw w spokoju.
Kto na te maratony chemia wali, nie, to ma poprzątane.
Jak on suśnie, to będzie pierwszeństwo. Odwdzięczy się.
Tak, tak. O, fajne, wiesz, to rzeczywiście klasa, bo na...
Super.
Także jeszcze serdeczny raz dzięki, panie Andrzeju.
Także, tak.
Dobre gołębie w super rękach, nie?
Super ręka, rzeczywiście dbasz o te gołębie, nie? A u ciebie jak żona jest przeciwna gołębiom albo pomaga?
Pomaga?
No nie, ja mam firmę małą prywatną budowlaną i na czas mojej nieobecności, no to żonka właściwie ona jest wyśmienitą kucharką w domu, a w gołębnika jeszcze lepszą.
Tak, tak. Ja już słyszałem nie od jednego, że kobiety mają rękę do tego, wiesz?
Mają. Gdzieś te gołębie, nie mówię, że mnie się tam gdzieś bardziej są przywiązane do niej jak do mnie, choć Nie wiem, jak to robi.
Tak, tak.
Chodzą za nią jak dzieci te gołąbki.
Se dobrze czują przy niej, nie?
Fajnie.
Spokojne.
No fajnie, Rytyk fajnie, wiesz,
Lubi to, po prostu lubi to, nie jakiś tam przymusem, tylko no lubi to, no lubi to.
to ja przed tobą chylę czoła, wiesz, 15 na maraton, 12 konkursów i jeszcze od drugiego konkursu zacząłeś i 9 gołębi w oddziale w pierwszej 20, no to już jest klasa, prawda? To już jest... Jednak ta metoda...
Ona na wesoło dodać, jak się zaczynają już... Zaczyna się właściwie już cała karuzela z lotami od tego kwietnia do września, to jest przeważnie powroty są niedzielę, to nigdy nie ma... Nie, w domu nie ma nigdy obiadu, wszyscy kibicują gołębiom. Żona nie gotuje obiadu, idzie do gołębników i
To jak my, nie?
To dzwonisz po pizza, co?
<laughs>
<laughs> Co dzwonisz po pizza?
Dobra, jeszcze raz dzięki Andrzej, Przemek, tam niech bydźcie zdrowi, odezwijcie się.
No fajnie.
Dzięki za szczerość.
Będziecie do Polski jechać.
No fajno.
No.
I znowu fajny akcent naszych gołębi w Polsce, co w gołębi w Polsce. Super nasze metody, jakie super. Niech to będzie fakt tylko, że na 15 gołębi, dobrze mówię? 15 gołębi z ostatniego maratonu 900 km, 12 zrobiło konkurs. No to gołębie były przygotowane perfektnie, co perfekt. Ten hodowca nie zamówił u nas dużo gołębi, on kupił parę sztuk gołębi, część z nich dał do rozpłodu, część do lotów. I dwie roczne 809 i 814 i pierwsze konkursy i też z maratonów konkursy. Także gołębie są super, cieszy nas to, wiadomo, taka dobra informacja to każdego cieszy. Tylko dużo pracy to trzeba włożyć. U niego żona cały tydzień pilnuje gołębie, bo on ma firmę i jeździ po Polsce i tak dalej. I mimo to wszystko fajnie wychodzi. Nic tylko więcej, tylko pogratulować temu hodowcy i dziękuję mu ci, Zbyszek, za to, że nie zmarnowałeś tych gołębi. Także widzicie Państwo, metody nasze są bardzo dobre, to widać po lotach, a gołębie nasze to już same o tym mówią. To na listach konkursowych znajdziecie to. Nic dodać, nic ująć. Także Zbyszek, dorównałeś nam trochę. Też, myśmy też mieli z tych ostatnich lotów, z tych ostatnich najdalszych lotów w tym ostatnim roku naszego lotowania 11 wkładanych, 9 konkursów, 12, 8 i w ten sposób tak, także 15, 12 to już jest respekt. Do usłyszenia.